Starsza kobieta prowadzi spokojne życie. Otwiera swoje drzwi dla głodującej dziewczynki w święta i karmi ją. Kiedy dziewczynka zdejmuje maskę, ona chwyta się za klatkę piersiową z niedowierzaniem. Dzwonek do drzwi Merlin zadzwonił, ale nikt nie odpowiedział. Zamiast tego zasunęła zasłonę w swoim salonie i usiadła na kanapie, marudząc, że dzieci przyprawiają ją o ból głowy. siedemdziesięciotrzyletnia Merlin odcięła się od świata po tym, jak jej jedyny syn Adam zaginął. Lata temu otrzymała wiadomość od wojska. Poinformowali ją, że nie znaleziono go martwego, ale nie znaleziono go też wśród zwolnionych z niewoli. Coś w tej chwili umarło w niej, gdy otrzymała tę straszną wiadomość. Przez wiele tygodni Merlin nie wstawała z łóżka. Nie mogła już znieść spotkań towarzyskich ani bycia szczęśliwą. Jak mogła być szczęśliwa, kiedy nie było z nią jej syna? Tego dnia usłyszała głos za drzwiami, który przerwał jej milczenie. To zmusiło ją do otwarcia drzwi. Nie wiedziała, co ją czeka. Merlin cieszyła się, że dzieci wyszły. Niedługo po tym, jak nie otworzyła drzwi, mogła się teraz zrelaksować, ale krótko potem usłyszała pukanie do drzwi. Kto to znowu jest? Szczerze, nienawidzę świąt. Nienawidzę tych wszystkich uroczystości. Mruknęła, podchodząc do drzwi. Spojrzała przez drzwi i zobaczyła szczupłą dziewczynkę stojącą na ganku. Miała na sobie maskę i coś trzymała w rękach. Krzyknęła ze środka. Odejdź! Powiedz każdemu dziecku z okolicy, że nikogo tutaj nie ma. Dlaczego po prostu nie możecie zniknąć? Przez chwilę panowała cisza, zanim usłyszała smutny głos dziewczynki. Czy mogłaby mi pani przynieść coś do jedzenia? Ja i moje rodzeństwo umieramy z głodu. Nie jedliśmy od kilku dni. W głosie dziewczynki było coś, co poruszyło Merlin. Nie rozumiała dlaczego, ale nie miała ochoty jej odtrącać. Ona była głodna. Nie mogłam tego zrobić, pomyślała z ciężkim sercem. Merlin otworzyła drzwi i zaprosiła dziewczynkę do środka. Wejdź do środka, zrobię ci kilka kanapek, powiedziała. Dziewczynka podziękowała i usiadła w salonie, podczas gdy Merlin zajęła się kuchnią. Gdy skończyła, podała dziewczynce kanapkę i mleko. Zapakowała trochę jedzenia dla rodzeństwa. Skarbie, do jedzenia musisz zdjąć tą maskę, powiedziała, nie mogąc uwierzyć, że dzieci są tak głupie w dzisiejszych czasach. Kiedy dziewczynka zdjęła maskę, Merlin zamknęła się w sobie. Nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Jej serce zaczęło szybko walić, gdy dziewczynka wzięła kęs kanapki i uśmiechnęła się do niej. Dziecko było żywym obrazem jej utraconego syna. Jak to było możliwe? Kim ty jesteś? Zapytała jej. Łzy zbierały się wokół jej oczu. Kim są twoi rodzice, dziewczynko? Mam na imię Elena. Mój tata zmarł kilka miesięcy temu, więc w domu jest tylko mama i moje rodzeństwo.
Jak miał na imię twój ojciec? Zapytała. Czy był to Adam? Dziewczynka odłożyła kanapkę i przytaknęła. Skąd wiesz, jak ma na imię mój tata? Merlin miała dreszcze, gdy to usłyszała. Dobry Boże, co się dzieje? Zastanawiała się bezradnie. Czy to możliwe, że to dziecko jest synem mojego Adama? Co ja mam zrobić? Merlin musiała wziąć głęboki oddech, zanim mogła cokolwiek powiedzieć. Gdzie mieszkasz, Eleno? Zapytała w końcu. Czy możesz mnie zabrać do swojego domu? Chciałabym poznać twoją matkę. Uśmiechnęła się. Moja mama też chętnie by cię poznała, proszę pani, powiedziała dziewczynka z dużym uśmiechem, biorąc duży kęs kanapki i łyk mleka. Nie mogła się doczekać, aż Elena skończy swój posiłek. Musiała wiedzieć na pewno, czy rzeczywiście była córką Adama i dlaczego nic o tym nie wiedziała. Okazało się, że Elena mieszkała zaledwie kilka przecznic od domu Merlin. Kiedy dotarli na miejsce, na krześle frontowym ganku siedziała kobieta. Ciemne worki pod oczami sugerowały, że od dawna nie jadła i nie spała. Kim ona jest, Eleno? Zapytała matka. To jest Merlin, mamo, powiedziała dziewczynka. Pomogła mi, kiedy powiedziałam, że jestem głodna. Zrobiła kanapki. Ona jest bardzo miła. Naprawdę? Dziękuję, Merlin, powiedziała mama Eleny. Nie trzeba było się trudzić. Przepraszam. Moje zdrowie nie jest teraz w najlepszym stanie i mamy kłopoty. Jestem Lizzie. Proszę wejść. Merlin wytężyła pamięć, ale imię Lizzie nic jej nie mówiło. Idę na górę, mamo. Podzielę się kanapkami z Tomem i innymi. Elena powiedziała i zniknęła. Gdy Merlin weszła do środka, zobaczyła ścianę wyłożoną zdjęciami Lizzie i Adama. Skąd jesteś? Skąd znasz Adama? Zapłakała bezradnie. Adam jest moim synem. Gdzie on jest? Czy wiesz, co z nim się stało? Proszę, powiedz mi, gdzie jest. Nie słyszałam o nim od lat. Oczy Lizzie rozszerzyły się w szoku. Merlin, tak mi przykro, powiedziała Lizzie. Myślę, że powinnaś najpierw usiąść. Proszę. Gdy Merlin usiadła, Lizzie chwyciła ją za ręce i powiedziała: Przykro mi, że musiałaś przez to przejść. Adam był w strasznym stanie w swoich ostatnich dniach. Pracowałam jako pielęgniarka, kiedy go poznałam. Przyjechał do szpitala, w którym pracowałam. Doznał poważnego urazu w głowę. Po tym zdarzeniu nie pamiętał, kim był. Domyśliłam się, że jest żołnierzem, ale on nie pamiętał tego, ani też swojego nazwiska. Kiedyś powiedział mi, że chciałby mieć na imię Adam, więc tak go nazywałam. Nawet nie wiedziałam, czy to jego prawdziwe imię, gdy się nim opiekowałam. Wtedy zakochaliśmy się w sobie.
Nigdy nie pytałam go o jego dawne życie. To wywoływało u niego traumę i stawał się bardzo niespokojny. Nigdy nie wiedziałam, że miał matkę. Może powinnam była spróbować znaleźć jego rodzinę. Przepraszam, Merlin. Wiem, że nie mogę odebrać ci bólu, ale proszę daj mi znać, jeśli będziesz czegoś potrzebować. To musi być kłamstwo. Merlin płakała. To wszystko jest kłamstwem, prawda? Mój Adam żyje. Lizzie delikatnie ją przytuliła. Przykro mi z powodu twojej straty. Naprawdę jest mi przykro. Niestety Adam zmarł na raka kilka miesięcy temu. Merlin zaczęła płakać. Teraz wiedziała, że jej syn nigdy nie wróci, ale w końcu mogła odwiedzić chociaż jego grób. To był bardzo trudny okres dla Merlin, ale wiedziała, że teraz nie może użalać się nad sobą. Miała wnuki oraz żonę swojego syna, którą musi się zaopiekować. Choroba Lizzie postępowała i nie była w najlepszym stanie. Lizzie wraz z dziećmi przeprowadziła się do Merlin. Chociaż Merlin była w podeszłym wieku, opiekowała się Lizzie, a wkrótce wyzdrowiała. Młoda kobieta znalazła dobrze płatną pracę i teraz cała rodzina jest szczęśliwa. Merlin wiedziała, że jej syn miał szczęśliwe życie z Lizzie. Przeglądała wszystkie zdjęcia w ich albumie. To były naprawdę piękne chwile. Żałuje tylko, że nie mogła w nich uczestniczyć, ale nie użalała się. Miała wnuki, które musiała wychować. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Do usłyszenia w następnej.